Świetny.
Dlaczego?
Bo nie mam prawa jazdy i niech płacą ci, co mają, haha.
Pomysł jest niezły, owszem. Kwestia, w jakiej wysokości ten karnet, bo jeżeli mieszkam, to i tak podatki płacę. Także nie do końca jestem przekonany, że to tak jest dobrze.
Nie, no wydaje mi się, że tak samo jak pomysł z wjeżdżaniem taksówek na, na Stare Miasto był nietrafiony, tak ten jest jak najbardziej trafiony i myślę, że więcej przestrzeni dla ludzi, bo to piesi będą mieli łatwiej i będzie jakaś większa swoboda w poruszaniu.
Myślę, że na pewno dla osób zarabiających tak, ale dla studentów no, może być to być trochę wysoka stawka, ponieważ jednak e, studenci mieszkający w Lublinie poruszają się często własnymi samochodami.
Samochodów powinno być jak najmniej, mamy piękną komunikację miejską, wczoraj przyjechały nowe trolejbusy, trzeba korzystać z tego jak najwięcej.
Wszystko jest uzależnione od tego, jaki kto ma budżet tak naprawdę. Jeżeli będzie miał wystarczający budżet na to, że będzie mógł parkować, to okej, tylko że w tym wypadku, nie wiem, no sto pięćdziesiąt złotych miesięcznie jest to chyba wysoko.
Jestem tylko pasażerem, mąż albo syn, <laughs> a ja po prostu się tym nie zajmuję.
Ja nie jestem kierowcą, nie mam tutaj samochodu, więc jeszcze mnie to nie dotknęło, ale jakby dotknęło, to by było, to było takie trochę dziwne jak dla mnie.
Uważam, że to jest zły pomysł. Przynajmniej ja, według mnie na chwilę obecną.
Znaczy, ja uważam, że strefa jest zbyt duża. Warto się zastanowić nad tym, żeby strefę ograniczyć do części przede wszystkim Starego Miasta. I warto zastanowić się jeszcze nad opłatami, szczególnie nad opłatą dla osób, które przyjeżdżają do strefy płatnego parkowania na cały dzień, bo tutaj pracują, na przykład z drugiego końca miasta bądź z innego miasta i będą musiały płacić tysiąc trzysta złotych za, za pozostawienie samochodu w ciągu roku, tak? Za tysiąc trzysta złotych za rok. Więc uważam, że warto tą kwestię jeszcze raz przemyśleć. Jeszcze nie wiem, czy, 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 czy będę popierał ten projekt, czy też nie, natomiast mam sporo wątpliwości co do niego.